Pamiętacie, jak rok temu wygrałem z Mrówką Kilof FNCS Winnerów? Dobra, mamy FNCS Winnerzy, ja walę, Mrówka X Kazama5, nowe duo. Słuchajcie, dzisiaj była aktualizacja, dzisiaj, czyli w środę, i dostałem jeszcze tutaj plecak za wygranie tego turnieju. I rok później odbył się znowu taki turniej, tylko tym razem o kilof z drugiego rozdziału i udało mi się go zwyciężyć. Znowu grałem na Ameryce, nie mogłem grać po prostu Europy. Byłem wtedy na takim turnieju w galerii 1v1. No i słuchajcie, pierwszy pojedynek wygrałem na chillku, drugi pojedynek znowu wygrałem i niestety za trzecim razem wylosował mi się zawodnik, który trafił do finału. Niestety przegrałem 5-3, ale ogólnie było to ciężko, jakby na nie swoim komputerze, na nie swoim sprzęcie gorzej się grało. Kod kazama5 Skype Fortnite. Zapraszam do wspierania mnie kodem. No co jest, że ja nie mogę edytować, ty? Ha, bo ja muszę... O kurde, widzowie, jak to się ustawiało tak na szybko? Dobra, trudno już na razie walić chyba. Mam medy jeszcze, mam groźne medy. Niż kurde, dobra, to przejść. Szkoda, że nie miałem już tego jednego builda, bym zagrał sobie na medy i w ogóle. Czemu nie zaliczyło punktów? To ja nie mogę grać teraz w turnieju, co jest? No gdzie jest tu... turniej?
A region masz zmieniony?
No mam. Ma ktoś ten turniej? Może mi ten?
No ja mam.
Ustawić? To weź się.
To dodaj mnie, szef Gabrys mam nick.
No czemu mam 0 punktów? Aha, no to fajnie, że mi nie zaliczyło gry, no. No to zarąbiście, dobra, super, fajnie mnie tu Dobra, jest.
Za złotówkę blika cię wykołczuję.
Nie, blika nie. PayPal.
Ja mam PayPala. Czemu nie blika?
Po co mam likować numer?
Przecież będziesz miał mój numer, ja twojego nie będę miał.
No nie, no jak dostaniesz, to będziesz miał.
No nie.
Nie no chyba nie.
Nie będzie miał.
Będzie miał.
To tak nie działa.
No nie, no to tak nie działa, no nie.
Nie, to tak nie działa.
Tak, no nie będę miał twojego numeru.
Weź...
Ty będziesz miał mój tylko.
Twoje imię się chyba wyświetli.
Będzie Adrian Czajkowski, kurwa, na środku ekranu.
Imię, nazwisko chyba, tylko teraz ci powiem. Czekaj.
No tak, no wiem, no. Ja tylko mój numer będziesz miał, nie ja twój.
Wolę nie ryzykować.
<laughs> No debil, no. To nie ryzykuj.
I tak nie odbierasz.
Chyba że ojczulek się wyśle, a ja mu oddam. No wiedziałem!
Kurwa, ciężko w tych czasach.
Wiedziałem, że tu jest chłop, ty.
No wiedziałem, że mam jakieś kroki, no kurde mi gadacie, no. Straciłem czas teraz, no ja walę, no.
<laughs>
Że mi się zdawało, że mam jakieś kroki.
Nie, miałeś kroki.
No super, no i GG po skinie, dobra, nie chce mi się tam czuć.
Ale gadacie. Julki są najgorsze, będę szczery.
Patrz, i zobacz, jak się śmieje, widzisz? Jak się uśmiecha?
Ej, Kazama, a jakbym sobie zrobił operację i nie miałbym kuta, to byłbyś ze mną?
Ogarnij się, gościu. Co ty gadasz?
Robilibyśmy, wiesz, bootcampa byśmy robili we dwójkę.
Ja już bym go wyzywał, że debil zamiast rotować, to cię strzela w plecy. Weź go wyzywaj.
Jakiś chłopiec zbudowany.
Musisz na górkę.
Weź zobacz tego boksa. Coś tam jest?
Nie no, musisz na górki wejść. O, jest. On gra na pingu też. Dawaj, pukaj.
Dobra, możesz go dojechać, przecież to jest jakiś chłopie największy noob na świecie.
On też ma ping.
Jakiś mocny przeciwnik.
Bo akurat najgorszy na świecie, tak szczerze, ten typ.
Jak? Olivix Atel 6-9.
Ej, masz mało amodemki, możesz sobie wziąć drugą pompę, tak szczerze, co?
Mama.
Ale jakoś mnie tak... Kurde, nie wiem, nie umiem tak jak mi gadają ludzie, ja walę. Dobra, ja sobie wyobrażam, że wy jesteście ze mną w trio, dobra? To <laughs> będzie mi łatwiej, że mi gadacie jakby.
Dobra, dawaj.
Ale ty grasz kurwa solo, nie trio.
<laughs> Ale że mi gadacie, będzie mi łatwiej, że wiesz, że sobie wyobrażam, że ja wam mówię na przykład krak, coś tam, krak, wiesz.
Dobra, to mów mi, okej? Mów mi cały czas.
Dobra, będę mówił, no.
Ale dobra, to jeszcze żeby dodać tego, żeby dodać trochę kurwa jeszcze myślenia, to po angielsku napierdolisz.
Chodźcie, rotujemy, rotujemy. Nie no, bez sensu już, bo bagi nie rozumie. Chodźcie, rotujemy. <laughs>
Rozumiem, jak nie rozumiem? Nice.
Dobra, Kazik, na górkę musisz wejść,
No wiem, wiem.
No czekaj na mnie, a nie, kurwa, sam pierwszy idziesz.
<laughs> Ale to trio, nie oddziały, ty.
Ale kraka mam, no stój, gościu.
Idziemy na górkę się mówi, a nie.
No jak mam wejść jeszcze wyżej gdzieś?
na górkę, kurwa. No, musisz wyżej wejść, żebyś potem mógł scratch podawać, bo nie masz fiza. No, zatrzymaj się.
No i wali mnie ziomek. Dobra, walić go.
To jak się wyjdziesz, to wyzywaj igla, że są odpierdala.
Dobra. Czekaj tam?
Mam 0, 0, 0.
Tam jest chłop.
Musisz mi...
30, 60! Patrzcie tam.
Nice, nice. Dobra.
Ale nie drzyj się, bo sąsiedzi kurwa przyjdą. 100? 200? Leży?
Nice.
Patrz za mną, zaraz musimy rotować.
Leć od lewej, leć od lewej, leć od lewej.
Musimy rotować. Musimy rotować.
Już teraz?
No, ale crashpada se rzuć.
No wiem.
Kurwa, to jest prawa.
Dobra, jest git. Chłop mnie wali jakiś, uważajcie. No cicho, no nie umiem, nie umiem się skupić w ogóle, jak mi ten się śmieje, no nie, nie gadam już z wami, no. To nie ma sensu, gram solo, no nie, nie dam się, nie, nie, dobra, nara.
Ale jego wina, bo się śmiał.
Ja nie umiem grać, jak mi ktoś gada, no ja w ogóle nawet nie wiem, skąd chłop mi podmienia, nie umiem się skupić totalnie, no. Nie będę siedział na kolu z nimi, no. Fajnie się gra, gada, ale ja nie umiem tak. Albo gram solo, albo nie, tam. Wiedziałem.
Leżysz? Nie chcę twojego lutu. Niech sobie tamten weźmie. Widzicie? Nobek by poszedł za lutem, a mi jest niepotrzebny, nie? Ja dzięki temu nie muszę się fajtować na przykład i tak dalej. Ja ale głodny jestem, widzowie. Trzeba zjeść zaraz coś. Kurde, co jest takie stack teraz? Muszą być słabi chyba, czy coś, nie wiem. Jakoś tak dziwnie się czuję, tak słabo, ale dobra, walić. Chyba, nie, to bez fiza. No serio, to bo jego, no nie wiem. Na tym pingu, nie wiem, dobra, nie wiem. No i co się śmiejesz? Nie wiem, słabo już mi się gra, kurde, nie grałem 2,5 dnia i teraz nie wiem, co się dzieje. Bez rozgrzewki ogarniętej, bez niczego. Dobra, ja to wygram. Wygram ten kilo. A, ale przegrałem. Po co ja się biłem? To jesteś bot. Masz bana. Ja mam wywalone. Jakbyście sami streamowali, to byście, chłopie, nie wiedzieli, co się dzieje ze strachu. Ja kampię chyba, bo się cykam. Bo nie, muszę killa złapać pod HP. Jest, mamy. On nie miał poduszek, to nie gadaj. Ale dobra, są mac. To była jego ostatnia część poducha. Leżysz? Miał poduszki? Miał. O kurde, szybko. Proszę. Nie. Kurde, nie mogę zmienić matca w ogóle. Ale jestem blady dziś, nie wiem.
No ja walę, no ping, no ale dobra, git. Ale dzisiaj słabo, kurde, coś. Ale już lepiej, ale nie czuję tego w ogóle. Kurde. Niepotrzebnie te podłogi postawiłem. Ile mam punktów? 216, dobra. Czy obliczymy, ile muszę zrobić? Szkoda teraz, ale z drugiej strony będzie łatwiej. To 5, 4 kile, albo top 2, dobra. Dobra, wygrywam tę grę, widzowie. Kurde. Miałem mamaca, ale dobra, jest git, jest git. Dobra, mamy to, widzowie. Oficjalnie się udało. Wygrałem. Kurde, dostał akurat healofa, cześć.
Kurde. Dobra. Nie mam sprinta. Aj, dobra, to 5. A u mnie to strzeliło chyba. A u niego to coś nie. Prawie bym go zabił, no nie wiem, u mnie to strzeliło mi się zdaje, to ja go trafiłem czy nie. Dobra, wygrałem kilof człowieku, dobra, let's go! I byłem i na człowieku na evencie Active i wygrałem kilof, let's go widzowie. Kod kazama5 w Skype Fortnite. Zapraszam do wspierania mnie kodem. Przypominam o konkursie w ogóle. Jest do wygrania klawiatury. Ja przyniosę i wam pokażę w ogóle. Słuchajcie, dwa razy takie słuchawki do wygrania są na mojej mapie, więc grajcie. Do tego jest taka klawiatura Apex Pro TKL. Jest! Jest! Mam kilof! Zobaczcie, jak to wygląda.
Nice!
Ale ładnie, ej, dobra.
Dobra, ej, dawaj duo Warsy, dawaj duo Warsy.
Czuję się, jakbym wygrał FNCS-y. Czuję się, jakbym wygrał FNCS-y, nie? Let's go! Wygrałem FNCS-y, widzowie.